Hmm. Jak to jest być autentyczną? <laughs> Co to w ogóle znaczy autentyczność? Jak rozpoznać, czy w danym momencie jestem, czy nie jestem autentyczna? Kochana, dzisiaj przyszła do mnie, o może nie medytacja, <laughs> natomiast w medytację została przeistoczona. Przyszły do mnie kody autentyczności i pozwoliłam je sobie nagrać. Pozwoliłam sobie podzielić się nimi z Tobą, więc zapraszam Cię na podcast na YouTubie Oddech Matki, Podróż do własnego ja. Czeka tam na Ciebie pełna odkryć medytacja właśnie na autentyczność, na to, jak wyznaczyć swoje granice, gdzie są Twoje granice, jak mówić z odwagą o sobie, jak ogólnie zobaczyć siebie i jak poznać, że to właśnie jesteś Ty, że to jest właśnie Twoja autentyczność i to, co się dzieje, jest po prostu Tobą. Jest po prostu Tobą, taką wychodzącą ze środka. Zapraszam Cię, kochana, bardzo serdecznie i daj znać w komentarzu, jaka autentyczna Ty się pojawiłaś. <laughs> Buźki.